Cześć, to ja, Misiaczek L P S. Dzisiaj nagrywam dla was, bo chcę wam pokazać moje podwórko. No, ja mieszkam w bloku. No, pewnie niektórzy o tym wiedzą. No, ale wiecie, yy, za chwilkę wychodzę z no, Śnieżynka. No, Śnieżynka, powiedziałam sezon Banshee. Nie, jest... <clears throat> no, śnieg pada. Prawdopodobnie widać takie kulki, które latają. U mnie to bardziej... Tutaj jest kamera, o. E, tak, y, więc y, kupiłam sobie nowy szalik, bardzo mi się podoba. I idę do y, mojej mamy koleżanki. No i spróbuję wycisnąć jakiś zestawik albo pet shopy z, od mojej mamy. Trzymajcie kciuki w ogóle, bo chcę nagrywać serial, a nie mam wystarczająco pet shopów. A słońce mnie oślepia. Dobra, pokażę wam. Biorę kamerę. O, o, weź, wzięłam, wzięłam, wzięłam. Jeszcze pokażę, jakie będzie intro. Tak, nie pokażę wam aut, nie jestem taką debilką, no bo nie widzicie rejestracji. Tylko tak pokażę. Kaktus. Taki jakiś słodki kaktusek mój. Serce. Tutaj mam takie coś, co gra. No to... Au. No i jak myślicie, mam jeszcze nagrywać, czy nie mam nagrywać? <clears throat> Jeszcze będę ym, ciąg dalszy odcinka. Będzie, jak ja wyjdę tam na dwór. Chcę wam pokazać moje nowe intro. Intro będzie takie. Tymbark. <laughs> Dobra. Poczekajcie, cztery procent muszę naładować za chwilę. Takie będzie intro. Ja się z wami żegnam, bo mi się telefon rozładuje. Pa! Tu się wyłącza.